Cześć, witam Cię serdecznie. Przygotowałam dla Ciebie medytację, która sprawi, że poczujesz odprężenie, wewnętrzny spokój i takie globalne poczucie harmonii wokół Ciebie. Medytacja ta jest bardzo delikatna, przyjemna i relaksująca. Stworzyłam ją głównie dla osób, które dopiero zaczynają praktykować. Nazwałam tę medytację Ocean Spokoju, a moją intencją przy jej pisaniu było to, aby osoba, która to odsłuchuje, doświadczyła cudownego stanu wyciszenia i ukojenia. Chciałabym, aby za sprawą tego nagrania w odbiorcy rozpaliła się miłość do medytowania, bo ta praktyka przynosi ogrom korzyści. O tym, czym jest medytacja, jak ją praktykować i jakie przynosi profity, opowiadam w moim poprzednim nagraniu. Zapraszam Cię zatem do doświadczenia cudownej praktyki. Zaczynamy. Zapewnij sobie przestrzeń, w której nikt i nic nie będzie Ci przeszkadzać. Wycisz telefon. Możesz zapalić sobie świecę lub kadzidełko. Usiądź lub połóż się wygodnie. Wybierz pozycję najbardziej komfortową, taką, w której będzie Ci wygodnie przez najbliższe parę minut. Powoli zamknij oczy i poczuj, jakie to przyjemne uczucie. Przez nos weź głęboki wdech, zatrzymaj na chwilę i ustami wypuść całe powietrze. I jeszcze raz. Nosem wdech, napełnij brzuch, zatrzymaj i z wydechem przez usta uwolnij powietrze. Ostatni raz. Napełnij brzuch jak balon. Wdech przez nos. Zatrzymaj i z westchnieniem uwalniający wydech. Oh. Teraz oddychaj naturalnie, zupełnie swobodnie, w niekontrolowany sposób. Oddychaj spokojnie, miarowo i zacznij rozluźniać swoje ciało. Poczuj swoją prawą stopę. Odpuść z niej napięcie. Poczuj swoją prawą łydkę i również odpuść z niej napięcie. Teraz uwagę przenieś na swoje prawe udo i uwolnij napięcie. Odpuść. Przenieś uwagę na lewą stopę. Puść ją swobodnie.
Tak samo lewa łydka. Niech stanie się ciężka i luźna. Przenieś teraz uwagę do lewego uda i uwolnij napięcie. Niech ono także stanie się ciężkie, luźne i swobodne. Przekieruj teraz swoją uwagę do pośladków. Poczuj swoje pośladki i je rozluźnij. To uczucie przenieś do swoich pleców. Poczuj całe swoje plecy. Jeśli leżysz, niech plecy wtopią się w podłoże. Jeśli siedzisz, puść z nich całe napięcie. Niech staną się swobodne, jakby bez kręgosłupa. To uczucie przenieś w swoje ramiona. Rozluźnij je i puść zupełnie swobodnie. Prawa ręka. Ramię się rozluźnia. Łokieć wiotczeje. Przedramię opada swobodnie. Nadgarstek jakby się rozpływał. Dłoń, każdy palec, swoboda i totalny luz. Teraz lewa ręka. Lewe ramię odpuszcza. Łokieć staje się luźny. Przedramię wyłącza swoje napięcie. Nadgarstek wiotczeje, a dłoń, palce stają się jakby puste, tak jakby nie było w nich kości.
Teraz całą uwagę przekieruj do swojej szyi. Twoja szyja puszcza napięcie. Głowa na niej staje się luźna. Poczuj teraz swoją szczękę i odpuść z niej napięcie. Zęby, podniebienie i język są teraz wolne i zupełnie swobodne. Poczuj swój nos. Powietrze przepływa przez niego jakby samo. Zrelaksuj również swoje powieki i poczuj, jakie stają się przyjemnie ciężkie. Poczuj swoje oczodoły i jak odpuszcza z nich napięcie. Teraz uwagę przenieś na skronie. Poczuj, jakie to przyjemne je rozluźnić. Twoje czoło rozpływa się, odpuszcza. A teraz głowa, włosy, skalp. Jakby ktoś rozmasowywał delikatnie palcami twoją skórę głowy. Delikatne dreszcze relaksu przebiegają przez ciebie. Jesteś zrelaksowany, odprężony, bezpieczny. Twoje ciało jest ciężkie, rozluźnione. Twój umysł jest w pełni świadomy. Funkcje życiowe twojego organizmu pracują prawidłowo, a ciało wypoczywa.
Poczuj teraz wokół siebie ciepło. Jest ciepło, przytulnie, przyjemnie. Jesteś zaopiekowany, bezpieczny i otulony. Wyobraź sobie teraz ogromny ocean. Rozpościera się przed tobą piękny, lazurowy kolor wody. Słońce, przyjemne ciepło, delikatny powiew wiatru muska twoją twarz, a ty kierujesz swoje lica w stronę słońca. Zamykasz oczy i przyjmujesz tę chwilę. Chłoniesz całym ciałem to ciepło. Stoisz w promieniach słońca. Stoisz przy samym brzegu oceanu. Twoje bose stopy, miałki, mięciutki piasek. Ocean mieni się turkusem, seledynem, szmaragdem. Patrzysz i karmisz się tym widokiem. Coś pięknego. Woda jest spokojna, a fale delikatne. Robisz krok do przodu. Woda obmywa twoje stopy. Robisz kolejny krok i kolejny i kolejny. Jest ci tak cudownie, że kładziesz się na wodzie na plecach. Woda cię unosi. Leżysz na tafli wody, jakbyś leżał na niewidocznym materacu. Czujesz, jak fale muskają twoje ciało. To prawdziwy, relaksujący masaż.
Rozkoszujesz się tym poczuciem lekkości, które teraz doświadczasz. Masz zamknięte oczy, woda cię trzyma, twoje ciało jest odprężone, a ty jesteś w totalnym rozluźnieniu. W tym momencie odpuszczasz wszystko. Odpuszczasz wszystko. Właśnie teraz postanawiasz żyć w lekkości. Doceniasz ten stan i tak pragniesz czuć się zawsze. Wybierasz odczuwać tę lekkość każdego dnia. Uwalniasz się z tego całego napięcia, hałasu, pędu. Od tej pory płyniesz. Od tej pory postanawiasz dryfować w zaufaniu. Ocean twojego życia. Już więcej nie wejdziesz do szalejącej, wzburzonej, zimnej wody. Sztormy i zawieje to nie twoje zjawiska. Ty dziś wybrałeś, jaką wodą chcesz płynąć. Ty od dziś płyniesz ciepłym, spokojnym, turkusowym oceanem. Odpuszczasz dziś wszystko. Woda obmywa cię z ciężaru i napięcia. Już wiesz, że możesz odpuścić kontrolę, że możesz się poddać, że życie cię ukołysze. Odpuszczasz i nareszcie czujesz się wolnym. Czujesz swobodę, czujesz radość, czujesz ogromne szczęście. Uśmiechasz się delikatnie. Uśmiechasz i nucisz sobie pod nosem. Jest ci tak błogo, tak cicho, tak spokojnie.
Uwielbiasz ten stan. Kochasz ten stan. Kochasz swój ocean życia. Kochasz siebie. Miłość i spokój przepełnia Twoje serce. Już wiesz, że tak będziesz się czuć zawsze. Wyobraź sobie teraz, że dopływasz do brzegu. Co widzisz? Może to być ta sama plaża, z której wchodziłeś do wody. Może to być rajska wyspa pełna palm i kolorowych kwiatów. Wychodzisz na brzeg. Słońce ogrzewa twoje ciało. Czujesz się wspaniale, bezpiecznie. Czujesz się jak w domu, jakbyś bywał tu codziennie. Wiesz, że to uczucie będzie od teraz twoją codziennością. Pozostań w tym uczuciu. Teraz powoli wrócisz do rzeczywistości, lecz stan wyciszenia i harmonii zostanie z tobą. Zachowaj w swoim sercu ocean spokoju i płyń kiedykolwiek poczujesz, że pragniesz kołysać się na delikatnej lazurowej fali. Odliczę teraz do trzech i kiedy powiem trzy, otworzysz oczy w swojej nowej rzeczywistości. Jeden. Zaczynasz czuć swoje ciało. Dwa. Poruszaj delikatnie stopami, dłońmi. Pokręć leciutko głową. Trzy.
Otwórz oczy, przeciągnij się i ziewnij, jeśli masz na to ochotę. Pamiętaj, że ten stan, którego doświadczałeś teraz, to stan, do którego masz dostęp zawsze. W każdym momencie możesz wrócić i po prostu podryfować. Mam nadzieję, że odczuwasz cudowne odprężenie, a Twoje ciało czuje się zrelaksowane i rozluźnione. Ja dziękuję Tobie za tę praktykę i życzę Ci wszystkiego, co najpiękniejsze.